Witam wszystkich z nowego odcinka na moim kanale i dzisiaj gramy w Evil Nun dwa. Chciałem nagrać, e znaczy Evil Nun jeden. Chciałem nagrać Evil Nun dwa, ale wywala nagranie. Nie wiem, co się widzowie stało, ale tu wybucha i c y garnek. <laughs> Nie ma polskich znaków. Bardzo smutne. Ja nie wiem, tu pisze żółta linijka, chyba tak. Gowa. Ciao. Super, co nie? Gowa najlepiej. Postępy. Mogę sobie ten kawałek maski kupić. Kupujemy, widzowie. Ui. Rozdział eksplozja na wysokości. Chyba. I dzisiaj nie, nie gramy na duchu. Gramy na łatwym. Będę się bał. <laughs> Bo Evil Nun jest straszna. Gdzie? Jeden. Jestem Antezon i mam zamiar być dobry. No dobra. Jak my sobie w to dawno nie graliśmy. Sensitivity. Obracanie kamer. Takie gdzieś. Regulator czasowy. Przycisk. Wchodź tam. Wchodzimy. Haha. Ja nie wiem, jak tu się pieniądze zdobywało. Halo. Maska! Dobra. Weź to. Nie mogę tego podnieść. Muszę ponownie umieścić świętego Grala, by połączyć kawałki maski. No dobra. No gdzie on będzie? Zakonnica tam była. Mogę to otworzyć. Gdzie ja mam mój miotacz ognia? A tu był. <laughs> A w ogóle co my mamy za to, że kupiłem? Explosive Doll. Bubblegum. Flamethrower.
Halo, zakonnico. Najlepiej jakby tu był. Ale nie ma. Tu jest. Nie drzyj się, Gio. Spal się. Rzuć. Idziemy go szukać. Leci! <laughs> Musimy znaleźć tego świętego Grala. On może być wszędzie. Mi się wydaje, że on będzie na górze. Bo tu go nie ma. W ogóle bardzo dawno w Evil Nun sobie nie... O! Nie zauważyła mnie. O! Szczury! Gdzie jest ten święty garnek? Otwie... Tu jest... Ile tu rzeczy? Razy trzy. Słyszycie? O, bo to tak grało chyba. Rzuć. O! Jezu! Przywróciłeś brakujący prąd elektryczny. Jezu, widzicie to, jak się obracam? O, tu są fanarty. Gdzie ona jest? Widzowie, ja się boję. Bum. Tam była. A! A! Jezu! Hm. Do góry. Słyszę samochodzik. Nic. Jezu! Dzień dobry. Tu nic nie ma. Hmm. Przechodź. Gdzie może być ten... Tam jest. Ten święty Graal. Okej.
Siup. Ja nie wiem, widzowie. Tu? Jezu. Może sensitivity na maksa trzeba. Nie no. Jezu! Niska grafika. To tylko na ten odcinek, bo dzisiaj jakieś problemy z netem. <laughs> Dalej tak jest. To przez to, że mam reklamy włączone? Co? Gdzie jest ten święty Graal? Ja nie wiem. Tu chyba kasa będzie. Nie ma. Tu. Mm. sześć pięćdziesiąt pięć. To była kiedyś godzina. Evil nun! <laughs> Biegnie tu. Uciekamy. Kurczak! Ju idziesz ze mną. Uciekamy. Gdzie jest ten święty Graal? Ja nie wytrzymam. Tu go nie ma. Tu go też nie ma. Nie. No, za pomocą kodu. Hmm. Antezon. To jest jak w saunie u Greny. Jedz. Kiedy nie ma jedzenia, kurczak nie ma ochoty naciskania przycisku. Co się patrzysz, co? Szczel. Strzel przycisk. Nie ma energii na uruchomienie gry. Ja nie wytrzymię. Gdzie jest? Tu? Nie, nie ma. A w ogóle ja... Widzieliście? U, I, I, U, I. O Jezus. Gdzie on jest? Ja nie mogę.
Tam? Na pewno nie. Tu. <laughs> No ja nie wytrzymam, widzowie, powiecie mi? My już przez dziesięć minut go szukamy. Tam była zakonnica. O Jezu. Do widzenia. Uj, uj. <laughs> Naaduj. <laughs> Wybuchaj. Ło! Dobranoc. O, o, rozwaliło łóżko. Młot. Co jej się z szyją stało? Mamy czas, żeby poszukać świętego Graala. Słyszę muzyczkę gonienia. Nie ma go w kuchni. Bo ja tak nie wiem. Aha, aha. Pieniądze! Uj. Pieniądze. Dzień dobry. Co na obiad? Kluski z rosołem. Ja nie wiem, gdzie on jest. Ja się poddaję chyba. No bo tu go nie ma. No, ja nie wiem. Słyszałem, jakby zakonnica szła. Zrzuć. Gdzie ona jest? No, ja nie mogę. Resetujemy tą gierę. Tak. I musimy w końcu znaleźć adowanie. O nie, reklama. Gdzie jeden? Mnie to rozwala, że polskich znaków nie mam. Ale tu już są. Gdzie jest święty Graal? A w ogóle jak to działa? Nie ma. O.
Użyj. Nie mogę. Musisz się schować. Tu? Użyj. O, idę. O, dzień dobry. Że zakonnica straciła przytomność na dziewięć sekund, dziewięćdziesiąt sekund. Ha, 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 get wrecked. Szybko szukać. On tu się chyba najwięcej razy spa. Nic nie mówiłem. Tu? Na. Biegnij, biegnij. W kuchni. Uj. O! Jest. Dobra. Dobra. Dawid jeden cztery zero cztery speedrunner. Nie wiem, kto to jest. Otwieraj. Zamykaj to. O! O, o, o. Okej. O! Dobra. Ja chcę. Skompletuj mask. O! Adowania, gdy skończy, skoczy się adować. <laughs> O! O! Gdzie ja jestem? Ja mam tą maskę. Halo? Gdzie? Co? Y, Okej. Tu jest ubikacja. Tu coś jest. Halo? Cześć. To dziecko twoje, two, a, dla ciebie, sa, bro, moe, po, ci, urato. <laughs> Nie, to jest najlepsze. Ja nie mogę. Ej. Ej. Co tu robi zakonnica?
Odwie... A! Ej! Czemu ona mnie walnęła, co? No nie, nie. Ale jest dzień dwa. Rozwala mnie to. Ale mamy maskę, widzowie. Muszę opuścić to szko. Rapa, pa, pa. A tu maska dalej będzie? O nie! Ja ją tam upuściłem. Szkoda. Jaki tu był kod? Dobra. O! Ona mnie goni? Tak! E! E! No nie. Nie! No nie. Ostatni gdzie? Ciekawe jaka będzie cutscenka śmierci. Garnek. Idziemy. Nie. Nie mogę tu. No nie. Do widzenia. Na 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 na. Dobra. Hello. Co się stanie? Koniec gry. O nie. Koniec gry. Ja nie mam pytań. Ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym video. Nara.